Uwaga. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem, i, i na zmianę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy się i sprężamy raz. I rozluźniamy. I dwa. Raz, trzy. Raz i cztery. Raz i pięć. I ręce do góry i skłony. Raz i dwa. Raz, dwa. Raz i trzy. Raz, cztery. Raz, pięć. Raz, sześć. Raz, siedem. Raz i osiem. I teraz pełne skłon. I raz, dwa, trzy, raz, raz, dwa, trzy, dwa, raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, pięć, raz, dwa, trzy, sześć, raz, dwa, trzy, siedem, raz, dwa, trzy, osiem. I nogi do góry. I otwieramy na poprzeczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I dociągamy. Można położyć ręce na kolana. I nogi do góry. I dotykamy stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I świeca. I w świecy żabka.
I motylek. I nogi szeroko. Nogi naciągnięte, stopy sprężone. I skłony. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I ręce daleko w przód. I przechodzimy przez poprzeczkę.